Przylecisz do Frankfurtu?
Nie wiem, czy dam radę.
Czy Europa choć na chwilę nie może się obejść bez ciebie?
Przyznaj się, z kim mnie zdradzasz.
Guten Tag, Asia.
Tak bym chciała być teraz z wami.
Zamachowiec zabił 9 osób. Nie podano dotychczas informacji o liczbie rannych.
Is this your Ehemann?
Kolejna tragiczna śmierć w pani rodzinie.
Czy pani mąż popierał przyjmowanie uchodźców do Europy?
Islamiści zabili mi męża, ty się mnie pytasz, co ja o tym myślę?
Pani wypowiedź zyskała zrozumienie i poparcie.
Chcecie poprzeć moją kandydaturę na prezydenta?
Jak pani myśli?
Przykra sprawa, nie? Mamusia i łubek.
Rożek Roman pracował w SB do 1969 roku.
Co za bzdury.
Miałam nadzieję, że mi to wyjaśnisz.
Spokojnie.
Jeżeli jest coś, o czym powinniśmy wiedzieć...
To on cię zwerbował, żebyś donosiła na ojca?
Przecież oni ci nie dadzą żyć. Do końca życia będziesz musiała kłamać.
Kochałem twoją matkę.
I dlatego zabiłeś?
Wszystko się wymknęło spod kontroli. Nikt poza nami nie będzie o niczym wiedział.
Wtedy to była ubecka prowokacja. Teraz to po prostu prawda.
Od ciebie zależy, co z tym zrobisz.